Mówiłem do ciebie, że trochę dłużej ten o Werneście powiesz. Ja już widziałem, że go podsłuchiwałeś.
Nie, no bo ja jeszcze się za to nie wziąłem, bo ja myślałem, że on do mnie gada, że mi odpowiada. Ale coś tam było o mnie, bo na czacie pisali, że Sajko coś tam, nie? No, ale dobra, to nieważne, to na razie i tak inny temat będzie. No co on tam?
Że w przypadku Kina a TikToka to jest ta różnica, że tutaj <laughs> ludzie opowiadają czasami tak.
O. Ale winylowy świat do nas przychodzi, trzeba zbanować tę osobę. Bo jest strasznie fałszywa. Patrzę, co tam wypisuje u tego Wornesta. Bardzo nieładnie, bardzo nieładnie. Dobra, słuchajcie, odnośnie Barbi. Odnośnie Barbi. Odnośnie Barbi. Ja nie będę zdradzał personaliów, ale będę mówił o liczbie mnogiej. Dodzwoniliśmy się do tego zakładu, gdzie rzekomo miała być ta sekcja zwłok i tutaj macie informację. Także ja nie wiem, kto znowu Ameryce dał te screeny o Snapchacie i tak dalej. Poczekajcie, posłuchajcie tutaj.
Ja już pani powiem, ja sobie w ogóle książkę otworzę, bo tak będzie mi lepiej. Więc tak, ciało do nas trafiło 17 stycznia w piątek i sekcja została wykonana w poniedziałek 20 stycznia. No od tej pory ja już pani powiem, ja sobie w ogóle.
Jest tam, nagranie jest dłuższe, gdzie padają imię, nazwisko tej Barbi i tak dalej, tylko ta osoba no wprost boi się Lukiego, że Luki zaraz się odpali na nią, będzie, nie wiem, będzie ją atakował, preparował jakieś rzeczy i tak dalej. Ale to jest... I teraz tak. Ja tego nie powinienem robić, ale to zrobię. Bo przyjdzie zaraz Markus i powie, ale tam nie ma tam nie ma imienia, nazwiska, kto tu gadaj w ogóle. Ja podam teraz numer do tej, nie wiem, czy to jest prosektorium, czy co. I nie wiem, dzwońcie sobie, nagrywajcie, tylko nie nękajcie, zresztą i tak będziecie to robić, nie? Markus sobie osobiście zadzwoń i się zapytaj. Numer jest w internecie, tak czy inaczej, więc dziwne, że nie dzwoniliście tam. No, według pani, to jest chyba z Kosniczy, z prosektorium, no to nie żyje. No to nie żyje. Ale numer jest publiczny. W sensie to jest firma. Jest w internecie. Mówiłeś, że nie wchodzisz dwa razy do tej samej wody. Odnośnie? Czego? Dobra, no to sobie sam Markus ten. Udostępnijcie Markusowi.
No ale Wornesta. No ale za bardzo się panoszy. Poza tym źle używasz tego powiedzenia. Zpanował cię porywacz zwłok. <laughs> Dobra. Więc jeszcze raz wam to puszczę. We wcześniejszym fragmencie dzwoni osoba, przedstawia się, podaje imię i nazwisko tej Barbi, czyli Kinga, jakaś tam. I tutaj macie to, co odpowiada pani.
Ja już pani powiem, ja sobie w ogóle książkę otworzę, bo tak będzie mi lepiej. Więc tak, ciało do nas trafiło 17 stycznia w piątek i sekcja została wykonana w poniedziałek 20 stycznia. No od tej pory ja już pani powiem, ja sobie w ogóle książkę
A nie po to nie podaję nazwiska, żebyś ty je kurwa podawała na czacie, nie? To niech on do mnie wejdzie na okno. Albo niech się połączy live. Ja nie mogę go zaprosić niestety. Musiał dać by mi chyba obserwację albo coś, nie wiem. No wyjaśniałem co z tego, te XD sobie frajerze wsadź w dupę, bo kurwa podpruwasz się tutaj na czacie. Chcesz zadać jakieś pytanie odnośnie tego, to wejdź na okno. Widzę, że masz tyle obserwacji, że możesz kurwa wejść i zadać. Jak ja nie lubię takich przygłupów na czacie. Temat jest teraz o Barbi, a ty mi pierdolisz o tym trupiarzu. Chcesz zadać pytanie? Wejdź na okno, zadaj pytanie. Człowieku. No, więc nie wiem, kto wysłał ten... Inaczej, ja dalej nie jestem pewny w 100%. O. Bo to by wychodziło na to, że spreparowali tego Snapchata. Nie? Albo ktoś im to... Znaczy oni już im tego... Ktoś im tylko DBS-a podrobił całego, więc... Nie wiem. Tam się z kimś kłóci?
Ale gdzie ty chcesz wjeżdżać, człowieku? Gdzie ty chciałeś wjechać?
A nie, jakąś bitewkę robią. Od razu, bo mnie denerwuje głupota, no. Słyszysz, że gadamy o czymś innym, mówisz jakieś rzeczy, podobno coś tam, no to idź się go zapytaj, czemu spierdala przede mną, no chłopie. Przed chwilą był live o Worneście, mogłeś wtedy gadać o Worneście. Znaczy, no nie wiem. Dla mnie to jest posrana akcja, nie? No tutaj pani mówi, tylko teraz tak. Dzisiaj dzwoniłem do prokuratury do Mielca i nie ma takiej osoby. A czemu miała być w prokuraturze w Mielcu?
A że ktoś odbiera telefon, ja mamy tel też odbierałem. Mnie tylko zastanawia, napisz mi prywatnie ta osoba, czemu ci ktoś takich informacji w ogóle udziela o sekcji zwłok. Czy to jest takie jawne, że mogę zadzwonić i mi powiedzą? Kto to dzwonił? A co cię interesuje, kto dzwonił? Zaraz będę miał odpowiedź. Chyba że się podała za członka rodziny, nie? Nielegalistycznie. Bo to wiecie, to, że prawnie czegoś nie można, to jedno. A to, jak w Polsce to wygląda i ile rzeczy można na gębę załatwić, to jest, wiesz. Mhm. I tutaj normalnie zadzwoniłam do Zakładu Medycyny Sądowej i zapytałam, czy została już przeprowadzona sekcja zwłok Kingi i dostałam taką informację jak na nagraniu. O nic nie pytali. Jest to możliwe, nie? W tym kraju jest to możliwe. Czasami jest tak na przykład, że jak się kogoś szukało po szpitalach, to nie chcieli nic powiedzieć. Znaczy w jednym na przykład mówili, że nie mogą udzielić informacji, a w drugim szpitalu ci mówili, że na przykład jest taka osoba albo takiej osoby nie ma, nie? Jest to możliwe, bo u nas też tak było. No dokładnie. Więc jakby tutaj w tym kraju jest wszystko możliwe. No zależy od człowieka, no. No pewnie, też dzwoniłem z zagranicy o info osoby niespokrewnionej do prokuratorium i dostałem info. No widzicie. Więc jakby mówienie, że na 100% nie, no jest bzdurą. Bo nawet na czacie są osoby, które dostawały jakieś informacje przez telefon. No dokładnie, no. Mi udostępnili też, a nie byłam rodziną. Dziur w prawie są. Znaczy, bo to prawo to prawo, a zależy jaki człowiek, nie? Tym bardziej jak dzwoni ktoś z taką wiedzą już, że ktoś taki zmarł i że powinna być sekcja, to on, wiesz, oni mogą myśleć, że to jakaś rodzina dzwoni, czy ktoś, nie?
Znaczy ja nie chcę dzwonić i się podawać za nikogo, bo ja nie jestem Wornest, nie? Czekajcie, ja sobie wygoogluję ten numer. Jeżeli to jest faktycznie, zaraz się dowiemy. Przecież można wpisać w Google ten numer, nie? Katedra Medycyny Sądowej, no. Faktycznie. Kraków. No Kraków. Sekcja była w Krakowie. Jeszcze porównam z numerem z nagrania.
Ja już pani powiem, ja sobie w ogóle książkę otworzę, bo tak będzie mi lepiej. Więc tak, ciało do nas trafiło 17 stycznia w piątek.
No tu nie widzę. Okej, to jest tak nagrane. To jest ten numer. Tak, bo odsyłają do Krakowa. Okej. No. Seems legit, nie? Ja powiem tak, jak wpiszecie sobie Katedra i Zakład Medycyny Sądowej UJCM, to wyskoczy wam ten numer, z którego jest nagranie. Więc możesz sobie, Markus, zadzwonić. Jak chcesz. Teraz pytanie, czy ktoś wam te screeny podrobił z tym Snapchatem i tak dalej? Czy sami żeście na to wpadli, nie? Chociaż nie sądzę, myślę, że ktoś ich pod chuj załadował. Nie wiem, nie wiem. Tak jak z tym DBS-em, że niby to boomera, to nie był boomera. Ja z Lukiem nie będę rozmawiał, bo ja z Lukiem mam solówkę w kwietniu. Może Markus przyjść się wypowiedzieć, jak chce. Ale tam było, że został założony Snapchat, a nie, że zalogowany. Właśnie o to chodzi.
Także no nie wiem. Przychodzi tu Markus? U niego chyba noc jest teraz, nie? Ja nie będę rzucał oskarżeniami, kto to podrobił. A rano. Okej. Nie no, nie powiedzą ci, co wyszło z sekcji, no bo na wyniki się czeka nawet kilka tygodni, nie? No dobra, no to udostępnijcie Markusowi. Później będzie na szotach, albo ktoś będzie przekazywał mu. O, przyszedł. No jest, bo on ma duży gifterski poziom. To widać, jak wchodzi z hukiem.
Kurwa, siema, oni bez grobu umarłego, kurwa, wyciągli 100 telefonów, wiadomości.
No właśnie chyba wyciągli z grobu umarłego, bo zadzwoniliśmy do katedra i Zakład Medycyny Sądowej w Krakowie, tam gdzie niby miała być sekcja zwłok i tu masz kawałek nagrania z tego.
Ja już pani powiem, ja sobie w ogóle książkę otworzę, bo tak będzie mi lepiej.
Ja mówię o tym,
Więc tak, ciało do nas trafiło 17 stycznia w piątek i sekcja została wykonana w poniedziałek 20 stycznia. No od tej pory ja już
Czyli według <laughs> pani...
ja mówię o tym, ja mówię Sajko o tym, że na live'a do ciebie przyjść, kurwa, bo ja nie byłem na TikToku.
Ta, ja wiem, zażartowałem właśnie, nie?
Telefon się mi palił. A do tej co do tej sprawy, to ja wszystkie dowody dostaję Łukasz, co ktokolwiek znajdzie, bo to jego najbardziej pomówiono.
No więc...
Ja mi tam też wysyłałem ludzi, ale ja to wiesz, wejdę na okno i się wypowiem, ale to Łukasz prowadzi tą sprawę.
No tylko tak, chodzi o to, że wiesz, albo on, albo ktoś jego wjebał na minę z tym Snapchatem, bo tu, no bo...
Ale kto powiedział, że to jest podrobione? Że ten Snapchat jest podrobiony?
Znaczy nie, bo ja oglądałem tego live'a, trochę słuchałem i tam już było powiedziane, że ona na stówę żyje, już było pojazd po niej.
A słuchałeś tej głosówki wczoraj?
Też była jakaś głosówka, no dlatego pojebana akcja, ale ja sprawdziłem sobie ten numer, bo to nie ja dzwoniłem. Ja wpisałem ten numer z nagrania i faktycznie, jak chcesz, ja ci... Znaczy wpisz sobie w Google'ach i sam możesz zadzwonić,
No nie. Ja już wiem, ja dostałem już tę info tego, o co, bo to rano pisała Uchmiela ta Draka już pisała rano o tym Uchmiela.
że było dzwonione, tak?
Tak, że już tam było dzwonione, że jest potwierdzone.
No, także teraz jest kwestia tego, kto w chuja poleciał z tymi pseudodowodami, nie?
No i no wiesz, na tej głosówce wczorajszej to tam nie była tylko Barbi, bo było kilku znajomych, był jakiś facet. To głosówka była legitna na bank, bo to było z ich grupy wyjebane.
No tak, tylko data tej głosówki.
No właśnie, kazałem Łukaszowi wczoraj się dowiedzieć tej daty, kiedy to było wysłane, kiedy oni gadali na ten temat.
Najlepiej to wy się zainteresujcie, kto wam kurwa wysyła te niby dowody, bo ktoś was na minę wpierdala.
A to nie mi, bo to do Łukasza z tym, bo to ja nie wiem, z kim on, kto mu tam podsyła, co on mi się tego nie zwierza.
Bo on, wiesz, on jest kurwa porywczy i on zaraz live'a odpala i pokazuje, a was
No tak, to też ja mu już mówiłem nieraz. No ale wiesz, ale Sajko na koniec dnia, no ale na koniec dnia Sajko, wiesz, to że teraz ktoś Nagrał ci, kto to dzwonił?
ewidentnie ktoś was w chuja robi, nie?
Jest to osoba legitna z TikToka, że dzwoniła, czy ktoś wymyślony?
Tak, jest to moja koleżanka z TikToka, ale
Czyli ręczy za nią, że to ona nie kłamie, tak? Że to nie jest podrobiona głosówka.
Tak. Poza tym dlatego...
Ja tylko na chwilkę chciałam się odnieść do tego Snapchata.
No.
To nie jest tak do końca, że to mogło być podrobione, bo ja też mam taką znajomą w kontaktach, której ona już ma tyle lat Snapchata i co chwilę mi wyskakują powiadomienia, że dopiero dołączyła.
Mhm. Okej.
Siema wszystkim.
Więc to też takie, ten Snapchat też tak wariuje jak inne aplikacje i to nie do końca mogło być podrobione, nie?
No okej. Ja nigdy nie miałem Snapchata, więc się nie znam na tym w ogóle.
No dobra, to ja tylko tyle chciałam.
No dobra, dzięki. Dlatego podaję ci, Markus, miejsce. Jak sobie wpiszesz w Google Katedra i Zakład Medycyny Sądowej UJCM, możesz sam zadzwonić. I wiesz, dla mnie było dziwne, że w ogóle podali takie informacje, ale tutaj ludzie piszą, że...
To wyślijcie, to zadzwońcie ktoś od nas, bo ja tak nie mogę wykonać połączenia stąd, ze Stanów, bo ja nie mam tego w pakiecie do polskich rozmów, ale tu moich znajomych jest dużo, to weźcie zadzwońcie do katedry i zapytajcie się, czy wam też tak odpowiedzą od razu, jak odpowiedzieli koleżance Cejka.
No, bo ja tak się mówię, zastanawiałem się, czemu oni tak powiedzieli po prostu, ale tutaj ludzie piszą na czacie, że też mieli różne sytuacje. Zależy na kogo trafisz. Jeden ci powie, że nie może udzielić informacji, a drugi ci po prostu powie, nie? Tylko wiesz, to już będzie drugi albo trzeci telefon w tej sprawie, więc nie wiem, jak oni zareagują.
O.
No ale jeżeli chodzi o tę osobę, ja wiem, że na 100% zadzwoniła, mam to na nagraniu, mam podany numer, ja ten numer wpisałem w Google i faktycznie jak wpisujesz ten numer, to jest ta katedra i Zakład Medycyny Sądowej, więc to na pewno rozmawiała z tym zakładem, nie?
No to jeżeli to będzie prawda, no to my się liczyli z tym, że to albo będzie prawda, albo nieprawda, tak?
Znaczy no, według osoby, która odebrała telefon spod numeru Zakładu Medycyny Sądowej w Krakowie, no to ona nie żyje i zrobili sekcję zwłok w poniedziałek.
I to chodzi o to, że...
No na wyniki się pewnie czeka, na wyniki się tam pewnie 2, 3, 4 tygodnie nawet czeka, nie?
Mhm. No wyniki tak, to wyniki oni ją pochować mogą, bez wyników.
No. Więc tak, więc według tej pani, która odebrała telefon, a numer mówię, jak wpiszesz ten numer w Google, od razu wyskakuje ta Zakład Medycyny Sądowej w Krakowie. No to według tej pani sekcja została w poniedziałek, 20 stycznia zrobiona.
Dobra, ktoś zadzwoni od nas i zobaczymy, czy też powiedzą, udzielam tej informacji. Dzięki za info.
No dobra, trzymaj się, hej.
Na razie.
No. No zależy, z tą sekcją, z tymi wynikami to zależy też jaka jest przyczyna, nie? No ale parę tygodni trzeba zazwyczaj czekać. Ja mam koleżankę, która pracuje przy zwłokach w Gdańsku. No, czyli dobrze, że ja byłem cały czas taki zmieszany. Z jednej strony mówiłem, o, macie krew na rękach, ale nie do końca wierzę, że ona nie żyje. To niewiele można mi zarzucić w tej sprawie, bo ja cały czas mówiłem, że jestem taki kurde pół na pół jeszcze, nie? No ale faktycznie, no ja już się chyba skłaniam ku temu, że jednak, no że jednak jest jak jest.
No to jest przykre, nie? To jest przykre, nie? To jest przykre. No i teraz zaczną się przerzucanie oskarżeniami, nie? Teraz się u Konona z nią byłem. Tak, no ta co u Konona ze mną była, to on właśnie. Ja myślę, że to nie było S, tylko po prostu mieszanka. Możliwe, tylko wiesz, jak ona brała benzo, alko, my nie wiemy, czy nagle stanęło jej serce, czy na przykład specjalnie wzięła, nie wiem, troszkę więcej. Nie wiem, nie chcę nad tym rozkminiać, nie chcę tego rozkminiać, bo to nie moja sprawa tak naprawdę.
W sumie jeszcze mam jedno pytanie, bo zapomniałem się spytać. No załóżmy, że to jest prawda, tak?
Mhm.
Czy będą później w stanie się ktoś dowiedzieć, czy raczej nigdy nikt się tego nie dowie, jaka była przyczyna? Czy ona się, bo wiesz, że narzucili naraz na TikToku, że SK, no nie? A jeżeli ona, a ona se lubiła wypić, ona lubiła z proszkami to niby mieszać, bo już tam ci znajomi jej mówili, czyli wiesz, to chodzi też o to, czy później będzie w stanie się to dowiedzieć jakokolwiek, czy to raczej niemożliwe,
Przez telefon raczej nie, ale jeżeli... Tylko od rodziny.
a tylko od rodziny.
No. Bo przez telefon nie powiedzą na pewno.
Okej, no żeby wiesz, ten baranom ino powiedzieć tutaj, żeby wiedzieli, jaka była przyczyna, żeby później nie pierdolili, że to SK była, bo ja podejrzewam, że żadna to SK nie była, bo jeżeli się zapiła, pojadła prochów czy czegoś, no to jaka to jest SK?
Znaczy to będzie, wiesz, to będzie trudno wyczaić. No ale właśnie to będzie trudno rozkminić, bo ona sobie lubiła benzo brać i tam popić i na przykład, ale też nie wiemy na przykład, czy specjalnie nie wzięła trochę więcej, żeby, bo wiesz, najczęstsza forma esek to jest właśnie alkohol i proszki, nie?
No właśnie. No ale wiesz, my też nie wiemy, jaka przyczyna tego była, nawet jeżeli tak zrobiła, bo ona miała, wiesz co, jaką branżą się zajmowała, wszystko, to różne mogły być powody tego zapicia się, tak?
Znaczy, no ja się domyślam, gdzie będą padały oskarżenia, nie?
Życie prywatne, nie, nikt nie będzie później już gadał o tym, jeżeli to będzie prawda, no to bez przesady, ale chodzi o to, że przyczyny tego, to ona mogła mieć życie problemy, mogła mieć w pracy problemy, mogła mieć różne, byle, przyczyny może być milion, tak? My nie znamy tej przyczyny.
No tak. No tylko mówię, że ja podejrzewam, gdzie będą padały oskarżenia o tą eskę, nie?
No to kurwa wiadomo, gdzie będą padać.
Znaczy tak czy inaczej jest to przykre, bo jednak to była jakaś tam osoba z TikToka i tyle, nie?
Na razie.
Ja tam jej za bardzo nie znałem, ona tam do mnie...
Na koniec dnia najgorszemu wrogowi się nie życzy śmierci, jakby nie było.
No więc, no nie wiem. Jeszcze chwilę trzeba poczekać z tym wszystkim.
Dobra, na razie.
No hej. Ta, boomer znajdzie zaraz winnego. To na pewno. <laughs> Boomer zaraz winnego znajdzie. No, ja mówię, ja tak jak mówiłem wcześniej, nie? Ja mam jej głosówki, kiedy ona obwiniała za to Lukiego. Znaczy nie za Eskę, bo wtedy jeszcze żyła, ale za swój zły stan psychiczny. Ale też nie można tego bezpośrednio powiązać, no bo te głosówki są z kiedy? Czekajcie. Ja na kompie tego nie sprawdzę. Aha, sprawdzę. Głosówki są do mnie z 16 do No nic, no. Ja wiem, że ona mnie oglądała chyba od 2 lat, tylko ja nie wiedziałem, że to jest ona. Bo ona kiedyś, o Jezu, już dawno, dawno do mnie pisała na Instagramie. Że mnie ogląda, jest moją fanką. Jeszcze chyba zanim na TikToku się pojawiłem tak naprawdę. No mówię, głosówki do mnie były ostatnie z 26 grudnia. Znaczy wiecie, to jest właśnie to, że jak sekcja wykaże, że to było przedawkowanie, czy tam, nie wiem, prochy alko, to dalej nie będzie do końca wiadomo, czy to była SK, czy nie, no bo to jest najczęstsza metoda. Nie mówiłem 16, tylko 26 grudnia powiedziałem. Jeżeli nie zostawiła żadnego listu pożegnalnego i tak dalej, to tak naprawdę będziemy... Nigdy pewności nie będziemy mieli. O, może tak. A wbrew pozorom listy nie są tak często zostawiane, nie? Więc no. No nie wszyscy zostawiają. Poza tym nie każdy też to planuje. Może po prostu wzięła prochy znowu WD i tym razem padła. Nie wiem, nie chcę się tego rozkminiać. Ja wyrzutów sumienia nie mam, bo ja wstawiłem się za nią. Ona mnie prosiła, żeby za nią się wstawić. Bo ja też to rozkminiałem parę dni temu, czy gdzieś tutaj zawiniłem w tym. No ale ja wstawiłem się za nią jako pierwszy. Jak była akcja z tą sznurówką i Stanim i wszyscy jechali po Barbi i współczuli Staniemu, no to ja wszedłem na okno. Nie pamiętam, kogo to było już. U Jaśminowej czy gdzieś tam. Ale ja byłem pierwszy, który powiedział, że Stani odpierdala lipę i że wysyłanie do kobiet takich filmików to molestowanie, jeżeli sobie tego nie życzą i tak dalej. Nawet czytam wiadomości, nawet mi dziękuję tutaj. Więc wydaje mi się, że tutaj macie, pomożesz, bo serio jestem jechana na TikToku za to, że gość chciał jebnąć sam eskę przeze mnie. Drugi Ozzy. Wszystkie wiadomości i połączenia ci wyślę. No i tutaj mam, też mi wysłała te screeny. Co to za screen? To był live u Grincha, gdzie były pokazywane ogłoszenia. I tutaj ona się tłumaczy, że to jakaś manipulacja, że coś tam.
Ale ona też mi pisała, że ona miała jechać na operację cycków 25 grudnia. Może to jakieś powikłania po operacji? Nie wiem. No nie wiem, no możemy gdybać. Nie chcę też tutaj mącić. Bo ja napisałem, to pokaż cycki, coś takiego. Alan, spokojnie po operacji. <laughs> Ja mówię, daj przed i po dla porównania, jestem ekspertem. <laughs> No. No i tak to jest. Tak to jest. No, więc na razie zostaje to w obszarze spekulacji wszystko. Nadal trochę. Zobaczymy, co ta chujota tam gada. Cisza u niego chyba. No. Także no mówię. Podałem zakład medycyny sądowej, gdzie wykonali sekcję. Więc jakby, nie wiem, ktoś tam może sobie będzie jeszcze wydzwaniał czy coś, nie wiem. Myślę, ja nawet nie zadzwonię, bo myślę, że jest trochę wstyd, nie? Może jakbym był pierwszym telefonem, to bym zadzwonił, ale jak tam już było dzwonione 2 czy 3 razy, to trochę mi głupio po prostu, nie? Kolejny raz jakby dzwonić tam, pytać o to samo.
Dziękuję bardzo. Już bym ci zostawił obserwację, ale nie mogę. Ewa, dziękuję bardzo za różyczki.